Małopolskie.
Witam serdecznie wszystkich widzów telewizji Malopolskie TV. Rozpoczynamy muzyczny sezon, muzyczne lato i muzyczną scenę młodych. Moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest EAST FLOW, czyli krakowski młody talent, o którym już niebawem będzie bardzo głośnie. A teraz rozmawiamy właśnie z chłopakami w Krakowie, w naszym pubie muzycznym Zielono Mi na ulicy Królowej Jadwigi. Nie ma ich na festiwalu Top Trendy, nie startują w koncercie Trendy, a to tylko dlatego, że gdyby byli tam, to by zwyciężyli. I dlatego są naszymi i Państwa gośćmi. A moim gościem i waszym jest Konrad Kolisz, gitarzysta, i Michał Pawluśkiewicz, perkusista. Witam panowie bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam, dobry wieczór, dzień dobry.
Panowie, pogoda dopisuje, jak muzyczne nastroje?
Na szczęście w końcu pogoda dopisała po tygodniu deszczu. Mieliśmy nadzieję, że przestanie w końcu padać i uda się, ludzie przyjdą napić się piwa i posłuchać dobrej muzyki. Mamy nadzieję, że zagramy jak najlepiej.
No właśnie, mówiliście o dobrej muzyce i o tym, jak bardzo dobrze potraficie rozgrzać publiczność krakowską, która jest bardzo, jak wiemy, wymagająca. Panowie, od kiedy zespół istnieje? Kto jest członem zespołu, kto jest wokalistą? Bo wiemy, że wokalista gdzieś tutaj krąży, ale najważniejsze osoby w zespole są koło mnie. Od kiedy jesteście, co gracie, co proponujecie, czy już jakieś pierwsze wielkie sukcesy?
To jest wyśmienite pytanie i dlatego dam odpowiedzieć mojemu koledze gitarzyście, który lepiej niż ja na to pytanie odpowie.
Lepiej orientuję się w datach, najlepiej w całym zespole, także
Najlepsza pamięć.
no, do pewnych rzeczy. Wystartowaliśmy mniej więcej na początku 2012 roku, zeszłego roku. No i od tego czasu zagraliśmy koncerty w mniejszych, większych klubach, knajpach Krakowa, a jest gdzie grać. Na szczęście Kraków jest takim miastem, że naprawdę jest gdzie rozwinąć skrzydła, jest gdzie zagrać, jest gdzie się pokazać. Mamy za sobą też kilka amatorskich nagrań. Jesteśmy w trakcie nagrywania kolejnego dema. Miejmy nadzieję, że lepszego niż poprzednie i chcemy z tymi nagraniami wyjść już gdzieś dalej i coś z tym więcej zrobić.
No właśnie, jesteście już dostępni w internecie, w sieci. Czy tak zaczynacie od internautów swoją popularność, bo w rozgłośniach radiowych jeszcze was nie ma, a to tylko dlatego, że jeszcze brakuje tych profesjonalnych, studyjnych nagrań.
Tak, dokładnie. Chcieliśmy teraz nagrać coś, co w końcu nadałoby się do puszczenia w szerszy eter w radiu.
Mieliśmy propozycję tego, żeby nasze kawałki puścić w Radiu Kraków, jednak nie mieliśmy jeszcze tak dobrej jakości nagrań. Mamy nadzieję, że teraz te nagrania będą na tyle dobre, że będą mogły lecieć w radiu. Jak tak pan mówi o internautach, no, to jest znak czasu taki, że teraz w ten sposób trzeba docierać do ludzi. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Na pewno daje dużo możliwości i wydaje mi się, że to jest teraz sposób na to, żeby zdobyć jakąś publiczność, a potem będziemy myśleć, co dalej.
Rozpoczynacie panowie cykl imprez muzycznych, letnich imprez, młodych zespołów z wielkim talentem.
Jesteśmy pierwsi, rozumiem, tak?
Jesteście pierwsi z naszego cyklu muzycznego Telewizji Małopolskiej TV. Jest jakaś trema?
Absolutnie żadna. Nie, ja nie posiadam już niestety takich doświadczeń emocjonalnych. Jestem perkusistą, więc zawsze jestem, tak można powiedzieć, odrobinkę z tyłu, pomimo że jest to dosyć ważne, jak gram, ale jednak zawsze się można gdzieś schować. Ja siedzę, jestem z tyłu, jestem odrobinkę schowany i bardzo dobrze się czuję w takim miejscu, więc wokalistą na razie nie mam planu zostać, mój wokalista nie musi się czuć zagrożony, więc wracając do pańskiego pytania, tremy nie ma żadnej.
No tak, ale pogoda nam sprzyja, piękne niebieskie niebo. To twój debiut w tym zespole, czy już przeszłość muzyczna jakaś na twoim koncie jest?
Bywały różne historie i początki karier i końce w różnych zespołach, ale jak na razie wydaje mi się, że to jest miejsce dla mnie najważniejsze, ten zespół.
Ten zespół i teraz powiedz mi, do jakiej publiczności chcecie trafić? Jaką muzykę prezentujecie? Bo oczywiście fragmenty koncertu naszym widzom dziś zaprezentujemy, ale do kogo chcecie trafić?
Znaczy, no to nie chcemy tutaj absolutnie mieć jakiejś określonej publiczności. Mam nadzieję, że nasza muzyka trafi w gusta ludzi w każdym wieku, ponieważ jest na bazie, możemy się tutaj tak wyrazić, muzyki z lat 70., to może starsze pokolenie znajdzie jakieś rytmy z lat 70. Każdy z kolega w naszym zespole, każdy z zespołu jest w innym wieku i każdy stara się coś wprowadzać od siebie. Wszyscy bardzo intensywnie pasjonują się muzyką, więc można odnaleźć minimum 4-5 gatunków w naszej muzyce.
Mówisz, że w różnym wieku. W jakim wieku jesteście? Bo tak najmłodszy z członków zespołu ma lat?
Około 20. No, więc wiem, jak ktoś ma 22, to tak naprawdę ma 20, a tak naprawdę ma 19. Więc ja mam 32, więc mam już 37. Więc różnica jest prawie, widzimy tutaj, jest dosyć duża, a koledzy pośrodku jeszcze tam porozbijani w różnym wieku.
Powiedzcie mi, moi drodzy panowie, jakie plany macie na właśnie nadchodzące lato 2013 roku i co też będzie się działo jesienią? Czy w końcu będziemy mogli zobaczyć, czy usłyszeć, czy zobaczyć profesjonalny klip, profesjonalne nagranie i aby wasz zespół stał się taką wizytówką Krakowa?
Przede wszystkim najbliższe plany to dzisiaj zagrać jak najlepszy koncert.
Potem chcemy dograć nasze demo, zmiksować wszystko, zmasterować, żeby jak najlepiej brzmiało, żeby brzmiało w każdym domu, na każdym sprzęcie, stereo, jak najlepiej się tego da, żeby ludzie mieli przyjemność słuchania tej muzyki. I później na jesieni ruszymy na pewno z serią kolejnych koncertów w klubach Krakowa. I mamy nadzieję, że nagrania dotrą gdzieś dalej i będziemy mogli wypłynąć dalej na festiwale. Mi się wydaje, że festiwale są też dobrą opcją, żeby się pokazać. A jest tego mnóstwo w Polsce. Letnie festiwale. Będziemy widzieć. Ogólnie w planach jest podbój świata, co dalej zobaczymy.
Podbój świata, świetne marzenia. To teraz powiedz mi, jak byś waszą muzykę mógł zdefiniować? Co to jest? Rock, pop, dance? Proszę bardzo, dla tych, którzy w ogóle pierwszy raz słyszą o was, to jaką muzykę według ciebie kreujecie?
Ja zawsze uważałem, że nieważne jest, jakiej muzyki się słucha, jak muzykę się gra, ważne, żeby była dobra. I mam nadzieję i mam wrażenie, że nasza muzyka jest dobra. A jeśli już mamy to jakoś szufladkować, to jest przede wszystkim funk. Funk, funky, muzyka z groovem, która zachęca do powstania z krzeseł i ruszenia do tańca. Mam nadzieję, że może nawet dzisiaj tak będzie.
Ja myślę, że tak będzie podczas naszej tegorocznej takiej trasy z młodymi talentami. Te młode talenty, te największe pojawiają się w Krakowie, w Zielono Mi. Ale te naj, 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 największe dzięki naszej widzom, publiczności, pojawią się również na olbrzymiej scenie w Krynicy Zdroju. Takie wstępne zaproszenie od nas już macie. Mam nadzieję, że widzowie telewizji Małopolskiej TV będą na was głosowali mailami. I oczywiście, jeśli chcecie tylko zobaczyć na olbrzymiej scenie w Krynicy Zdroju zespół, to oczywiście głosujcie na adres malopolskietv@interia.pl i wpisujemy nazwę, która brzmi.
East Flow.
I już wszystko jest jasne.
Dziękujemy za zaproszenie.
Ale panowie, oczywiście was zapraszam, ale dzisiaj ma być bardzo dobry, bardzo energetyczny koncert.